Cześć. Dzisiaj mamy D2 do Polo 6R. Gwint z regulacją twardości, klucze do regulacji wysokości i twardości plus mocowania na amortyzator. Dobra, zaczniemy sobie może od przodu. Ok, tu jest przytrytkowane troszeczkę, żeby nie latało w paczce, tam to trzeba rozebrać. Ok. Momencik. Momencik, inaczej to jeszcze poskładam. Zamiast poskładać to... O! No i dobra. Coś mnie nie chce posłuchać. Dobra. Ok. No więc mamy przedni amortyzator, przedni lewy dokładnie, jak widać. Przedni prawy. Autko małe, lekkie, to sprężyneczka też taka niewielka. Sprężyna na tył z regulacją. No dobra, wrócić się może tutaj tak. I amortyzatory tył również z regulacją dolnego mocowania i regulacją twardości, jak to D2. Miejsce wszystko. Ok. No i mamy całą D2 do Polo 6R. Także zapraszamy. Na razie, cześć.